Piękne, barwne, tradycyjne stroje z różnych zakątków świata, do tego etniczne brzmienia oryginalnych instrumentów oraz smaki orientalnych potraw. To wszystko w Zielonej Górze. Przed nami kolejna odsłona Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Oblicza Tradycji. W tym roku do Winnego Grodu przyjedzie dziewięć zespołów, w tym na przykład goście z Ghany, którzy przygotują dla nas wielobarwny spektakl tradycyjnych dźwięków i ruchów charakterystycznych dla kultury Afryki.
W tym roku będziemy gościć zespoły z Turcji, Serbii, Ghany, Białorusi, Czech, a także zespoły z Polski, między innymi Zielone Kurpie z Warmii Mazur, z Białegostoku. No właściwie oni są z Warmii i Mazur, ale w Białymstoku mają swoją, swoją siedzibę, a także zespół Mały Haśnik z Małopolski.
Festiwal Oblicza Tradycji ma niezwykłą wartość. W trudnych czasach, w których odmienność kulturowa jest napiętnowana, a różnorodność nie jest przez wiele osób akceptowana, przenikanie się kultur i poglądów potrafi zbudować wyjątkowy klimat, zaznacza dyrektor Regionalnego Centrum Animacji Kultury.
Tradycja i folklor jest tylko po to i tylko przede wszystkim po to, by wyłączyć, nigdy nie, nie dzieli i obcy człowiek obcego wyznania i obcej kultury absolutnie nie, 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 nie powinien wzbudzać żadnego, żadnej niepokoju.
W ramach festiwalu, podobnie jak podczas ubiegłorocznej edycji, organizatorzy przygotowali wiele wydarzeń towarzyszących. Atrakcją dla najmłodszych z pewnością będzie Folkojarmark oraz Akademia Folkloru.
Fantastyczne miejsce. Od poniedziałku do czwartku w godzinach od dwunastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści zapraszamy dzieci z rodzicami. Ym, Zależy nam, aby troszeczkę przemycić przez zabawę ym, edukację kulturalną, edukację kulturalną, edukację ym, folkową, ludową.
Partnerem tegorocznej edycji festiwalu Oblicza Tradycji będzie winiarnia Bachus. Restauracja zajmie się przygotowaniem strefy relaksu połączonej z wyjątkową strefą gastronomiczną. Tam spróbujemy wykwintnych potraw z odległych zakątków świata.
Codziennie dwa zespoły, które będą wieczorem uczestniczyły w winiarni Bachus w Jam Session, również będą przygotowywały swoje dania tradycyjne. A one będą się składały głównie z produktów, które gdzieś tam przemycą, że tak powiem, przywiozą do nas, bo przemycą to może za, za duże słowa, ale przywiozą do nas część swoich specyficznych przypraw, produktów. My również tutaj przy udziale R C A K, czyli Regionalnego Centrum Animacji i Kultury, zakupimy potrzebne dla nich produkcje do tych dań i będą częstować po prostu nas, Zielonogórzan, i nie tylko, i gości z innych miast.
Międzynarodowy Festiwal Folkloru Oblicza Tradycji startuje dwudziestego trzeciego lipca o godzinie jedenastej w Muzeum Etnograficznym w Ochli. Potrwa do dwudziestego dziewiątego lipca. Szczegółowy program dostępny jest na internetowych witrynach Regionalnego Centrum Animacji Kultury.